Ale fart! Dawaj, dawaj!
Wolny.
Stary, ja mogę jeszcze szybciej, tylko ty nie nadążysz!
No ty kurwo, jak nie nadążam? Patrz, jak ja szybki, patrz, patrz. Kurwo, patrz, patrz, patrz!
Śmieciu! Patrz to, patrz to!
Patrz! <laughs>
Patrz!
No to jest w chuj wolno, pa. Odbijam normalnie, pa, widzisz?
Ty kurwo! <laughs> Boli mi nadgarstek już, wiesz?
<laughs>
Dobra, dawaj. Prostuj. Dobrze. Lewo, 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 lewo.
Czekaj, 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 daj mi ten. Cze Kuzyn!
Co ty robisz?
No do tyłu trochę, żeby się rozpędzić!
No dawaj. Dobra, dawaj.
Czekaj, po tym, po tym.
A nie, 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 bo tu jeszcze jedna jest.
Nie, nie, nie.
Dwie, czekaj, bo tu dwie, nie, nie, nie.
I teraz.
Dawaj, dawaj, dawaj. Aha, widzisz, bo to...
Kuzyn!
Czekaj. Teraz, teraz, teraz.
Dawaj.
Dawaj! Dobrze, mamy to. Uh!
Nie! Debilu! Ja pierdolę, zajebie cię!
No nie,